Uszanowanie. To jest chore. To jest chore. Powaga. Powaga na czacie. To jest posrane. Nie wiem, co mam wam powiedzieć. Śmieszne. Proszę się przesiedzieć na... Y, jak ktoś chce sobie coś sprzedać, to mówię, można sobie wziąć, przyjść i wystawić nas y, halo. Powinno być dobrze. W ogóle ile ten... Ty, ile to kosztuje? Ale to chyba mam wystawione nawet. Nie mam? Mam. Drogo. Będzie trzeba wystawić taniej. Ja cię kręcę. Ale zachęcam, żeby sobie powystawiać itemy ogólnie. No i na małpie flipować. Trzeba pobić rekord dziennego obrotu. To na przykład trzeba kupić. Czemu to jeszcze leży na tej stronie? Dlaczego to jeszcze tu leży? A więc tak. Ile dzisiaj... Yy, z, powiem tak. W pewien dzień tego roku zrobiliśmy rekord yy, obrotu na małpie. Yy, dzisiaj yy, został zrobiony pewien procent tej, yy, tej ilości. Możecie w sumie z ciekawości strzelać na debata o filmach, jaki to jest procent yy, tego rekordu, który jest w, zrobiony dzisiaj. Zobaczymy, czy ktoś będzie blisko. Mocny dzisiaj jest dzień. To jest taki ciekawy dzień, trzeba przyznać. Interesujący, <laughs> jeżeli o to chodzi. W ogóle co to jest, kurwa? Tysiąc. Ja pierdzielę, ile pieniędzy. I to tak o. Ja pierdolę. Wyobrażacie sobie, że ktoś mówi, no jeżeli zrobimy osiem procent ze swoich oszczędności w rok, to będzie zajebiście. To będzie mega dobry wynik. Tymczasem to X D. To jest zabawne. Imagine, że są osoby, które obracają na przykład dwieście tysięcy złotych dziennie. Znaczy nie dziennie, tylko tygodniowo. Na przykład na tym. Pierdolę, jakie to są, to są pojebane kwoty. To są tak popierdolone pieniądze. trzydzieści koła w tydzień? No tak, a co? <laughs> Tyle se zarabiam. Wow. Jakby wow. Tego jest tak dużo, że jakby my, jako community, chyba nam brakło pieniędzy w ogóle. Dlatego to już nic tylko krzyczeć yy, do świata, krzyczeć do YouTube'a, halo, ludzie, to jest milion złotych. Jakby proszę was, weźcie to. To pilne. Pozdrawiam.